Siema, tu Bober. Witaj, Bobraku, na moim kanale w serii All Stars, gdzie pokazuję Ci każdą postać i każdy build w jej jak najlepszej odsłonie na koncie Single Player. A tutaj hotuwa, fajerka, czarodziejka. Zbieramy 100 siły, żeby pod monarchę mieć. I teraz, o, jeszcze tutaj miałem, patrz. Jak wchodzę na trzeci akt, to zadanie jest. Ale coś czuję, że jak zaraz zobaczę Kane'a, to mi się to zadanie znowu popsuje. Myślę, że to jest tutaj ta zagadka. No bo nie mogę go uwolnić, skoro on już jest uwolniony. No i co?
Witam.
Chyba że jeszcze jak z nim nie porozmawiam może, czekaj. Znaczy ja w ogóle zwój wziąłem? Czekaj, no mogę tutaj iść. Mroczna knieja, czekaj. Chodź jeszcze raz. O, teraz jest zwój, dobra.
Stare drzewo otacza magiczna aura.
Nie wiem, może przez to, że wszedłem na drugi akt? Nie wiem. No to w trzecim akcie. A może jakbym z nim porozmawiał, to wtedy by się zbugował? Może ja z nim porozmawiałem i dlatego. Okej, wyrzuciła.
Nie mogę nieść nic więcej.
Idziemy jeszcze tylko Kane'a uwolnić, tak dla zasady. Tu jest wszystko zrobione i zaraz wrócimy na akt trzeci. Chyba tam było na dole, nie? Tylko go uwalniamy i spadamy od razu.
Pomocy!
Dekardzie Kane, udaj się do obozu Łotrzyc.
Mamy przed nim.
Miłego dnia życzę.
Dobra, ona da pierścionek jeszcze tylko. Jak zwykle. No, nawet fajne resy, ale to już nie ten czas. Dobra, no i lecimy akt trzeci. Normalnie, standardowo. Zbieramy organy, no ale tu też będzie szybko. Tu będzie szybko, tak samo. Czyli poziom 3-7, tu się nic nie zmieniło, dobra. I jazda. Zobaczmy tylko prawa, lewa strona, gdzie są. O, czekaj, czekaj. Tutaj tak odbiło. To lećmy.
Chyba nie tą stroną jednak lecę. Także no, co to za przejście? Na co? Na pustkę.
Potrzebuję many.
Czy ja tu jeszcze coś? O właśnie, o właśnie. Wielkie moczary. Dobra, skoro to tak wygląda, to chyba tym razem trzeba przebiec te wielkie moczary.
Potrzebuję many.
Więc po prostu lecimy. Bo nie widzę innej drogi, żeby to można było załatwić. Gdzieś będzie musiało być przejście na jeszcze bardziej w prawo, dlatego trzymam się już prawej strony.
Potrzebuję many.
I gdzieś jeszcze bardziej po prawo będzie przejście na dżunglę łupieżców. Tutaj nic nie ma. Możliwe, że tu? Tak jest, widzisz?
Potrzebuję many.
Także po ten las pająków tam sobie wrócimy oczywiście. Ale jak już jestem w takim ciągu teleportacji, to lecimy najpierw tu. I tu chyba jest Gitbin. Tak jest. O, jak czekamy, można sobie to stakować. Jak tu coś tylko wejdzie po nas, to
Jestem przeciążona.
jest Gitbinisko. Oj, nie ma many. Teleport jest otwarty, więc lecimy tu.
Potrzebuję many.
Tutaj paczka. Taka bossowa, można zabić. Paczka bossowa. No, stały klient. Powiedzmy, stały klient. Tu to jakimś takim slalomem lecę, o.
Nie mogę.
Okej. Mana, mana.
Meteory pod dupę. Księga zabrana. Mana. Poziom dobity. Meteor. Dalej kula 1700, a tu 1700. No to tak w miarę równo idzie. 1800, 1900. No meteor teraz jak będziemy tu w meteor dawać punkty, to on będzie miał trochę większe obrażenia.
Many.
Dobra, ja już przeleciałem już za daleko nawet. Tu są kanały, da jakiś wupek trzeba znaleźć.
Potrzebuję many.
Trzeba wupek, o jest cyk, cyk.
Niemożliwe.
I wracamy zaraz na dżunglę. Najpierw dżungla, potem jeszcze ten las pająków.
Miłego dnia życzę.
Dobra, pokaż tutaj coś. Nie, tutaj nic nie ma. Ormus.
Nie pod...
Pokaż swój ten scam. Jak zwykle scam. 5 na magiczne. Nie, nie chcę. 5 nie. Tylko szóstki i siódemki. A już tak w ogóle... Aha, przecież ja nie mam figurki, nie znalazłem. Pewnie z rady wypadnie. Tak bym obstawił. Dobra, hops tu, bez najemnika. Szybki przelot. Tutaj tak samo.
Potrzebuję many.
I tu jaki układ mamy? Czyli tu chyba będzie po lewo. Tak mi to wygląda, tak jest. O, i ten jest... Z tym już chyba walczyliśmy. Zabijmy go jeszcze raz. Czyli najpierw statik.
Nie mogę.
Tylko żebym się nie wywalił. O, tam jest jakoś tak mniej więcej 1/4.
Nie mogę.
Co to mnie tak bije? Dawaj go i złapy go. O, już nie idzie tak łatwo. Dobra, jednak go chyba go jednak nie ubijemy. Czekaj, czy ja mam jakiś taki fizyczny? Czekaj, meteor jest z fizyki, też bije, czy nie? Dobra, on się wywalę zaraz. Dobra, zostawmy go. Zostawmy go w spokoju. W tym świecie
Dobrze, to.
doktor Endungu jest zbyt potężny.
Dobrego dnia.
Czekaj, chyba dwa razy mana była. I tutaj fioletowy powinny być. Dalej, bez najemnika.
Mamy to, czyli teraz <clears throat> teraz do lasu pająków, tylko drugą stroną. Tu już za daleko. Tu gdzieś na środku coś? Chyba nie. Nie, nie, nie. No, tu takie coś jest. No dobra. A tu jeszcze taka... Nie. Dobra, tu raczej będzie tu, gdzie kursorem pokazuje. Grota pająków, dobrze.
Potrzebuję many. Nie mogę nieść nic więcej. Za mało many.
Dobra, pokonani. No i teraz co? Kanał. Kanał trawi mew, koniec. Tutaj.
Potrzebuję many. Potrzebuję many.
No, ona ma dobry damage, ale jest krucha, więc nie chcemy się ogólnie teraz z nikim bić. Chcemy to szybko tylko zrobić i... Oho.
Potrzebuję many.
Chodź tutaj, bo potrzebuję trochę many od ciebie.
Nie mogę.
Aj.
Potrzebuję many.
No.
Potrzebuję many.
Dobra, on dał manę.
Potrzebuję many.
Dobra, tu sobie wrócimy chyba tym. Albo nie, dawaj tak. Tu już będziemy na górnym.
Potrzebuję many.
Dobra. Czekaj, ja tu mam wszystkie organy, nie? Raz, dwa, trzy. No, tylko weźmy tą manę, czyli poziom 3-8. To tam chyba nic nie było, nie, nie było. Dawaj manę.
Tak?
Te. Jeszcze figurkę trzeba zgarnąć. No to myślę, że z nich wypadnie figurka.
Potrzebuję many. Nie mogę.
No. Aha, dobra. Ten ma zaklęty ogień.
Moc świątyni została zniesiona. Muszę powiedzieć o tym Ormusowi.
No dobra, czekaj. Księgi nie oddałem.
Niemożliwe.
A no i gdzie jest ta figurka? Może gdzieś wypadła, tylko nie podniosłem. Kurde, nie wiem teraz, ale to nie przepadnie, to się nie zgubi, spokojnie. Dobra. Chodźmy teraz się przygotować.
Tak.
Dobrego dnia.
Czekaj, tą książkę Lamesena jeszcze muszę jej się oddać. Który on ma poziom? 34. My 38.
Miłe. Czym mogę służyć?
No, tylko potki jeszcze nie dał, bo nie znalazłem tej. Nie znalazłem figurki, ale może jeszcze z tej rady, co jest przed Mefistą, poleci. Zaraz zobaczymy. A jak nie, to po prostu trzeba wyjść z gry i jeszcze raz po prostu poszukać jakichś paczek. I powinno wypaść. Może tu wypadnie? A może to tylko w dżungli tam wypada? Nie wiem.
Nie mogę.
Tam po lewo bardziej siedzą. No, tak ich załatwimy. O, jest i figurka, o to chodziło, o to chodziło.
Nie wyczuwam w tym przedmiocie żadnej magii. To bardzo dziwne.
Przestań. Dobra, to bardzo dziwne.
Nie mogę. Nie mogę.
Oj, Mefisto. Meteorami go pokonamy. No, no kulką szybciej. Lecz się, lecz się, lecz się. Dobra, trochę meteorami trzeba. I teraz kulki. Dobra, poszło. O, runa Lem. Ach, nie to. Pokaż runę. Buty kolcze to... O, tkacze jedwabiu, pokaż. Lepsze jakieś? Nie, słabsze. Tu tylko obrona się chyba losuje. Procent na obronę.
Mefisto nie będzie już zatruwał naszych dusz nienawiścią.
Więc to do kosza. A weź pokaż pasek. Resy, ogień i ten. Nie no, to są lepsze resy. To do kosza. No dobra, muszę iść szybko jeszcze oddać questa.
Jest dobry wieczór.
Dobry wieczór.
No. Aha, dobra, trzeba tam połazić do nich. Do Meshifa. To jest chyba najbardziej chodzony quest w tej grze.
Nie mogę nieść nic więcej.
Że idź tu, pogadaj z tym, teraz znowu z tym i teraz z tamtym. Chyba najdłuższe chodzenie w grze. Najdłuższy quest. Mhm, dzięki. Dobra, no i teraz tu mamy wszystko, tu mamy wszystko, tutaj wiadomo, bez orlicy. No i dalej. Lecimy na akt czwarty. Ekwipunek się nie zmienił. Tutaj cały czas ten duch Viper, obręcz plus 2, plus 1, plus 1, tkacze jedwabiu, FCR-y, FCR-y. Tutaj fajne resy, taki byle jaki w sumie ten pasek, ale z całkiem niezłymi resami. No i oczywiście pięści maga, czekamy na 4-2 na talizmany. Dzięki i do next.